Wyroby lokatopodobne, brać je czy ich unikać za wszelką cenę? Dlaczego klienci polskich banków dają grube miliardy bankowcom w prezencie i to najzupełniej dobrowolnie? I co mają z tym wspólnego obligacje skarbowe? Z czego składa się P K B i dlaczego warto to wiedzieć? Wyroby lokatopodobne, brać je czy ich unikać za wszelką cenę? Warto to wiedzieć, bo banki będą takie produkty lokatopodobne nam w najbliższym czasie oferować. O tym w dzisiejszym odcinku Subiektywnie o Finansach. Średnie oprocentowanie lokat bankowych spadło poniżej trzech procent i nadal spada, ale banki nie zamierzają rezygnować z marży odsetkowej, więc na pewno będziecie otrzymywali nadal propozycje zarobienia sześć siedem procent w skali roku, ale już nie na tradycyjnych lokatach, ale na wyrobach lokatopodobnych. Co do zasady nie ma nic złego w takich produktach, o ile ich warunki nie będą podkręcone w taki sposób, że klient nie będzie miał szans zarobić tych sześciu siedmiu procent. Mam na myśli produkty strukturyzowane, zwane w niektórych bankach niesłusznie lokatami strukturyzowanymi. Z klasyczną lokatą mają tyle wspólnego, że przeważnie, choć też nie zawsze, oferują ochronę kapitału, czyli teoretycznie nie da się na nich stracić. Mają przeważnie zafiksowane na stałe oprocentowanie, zwykle dość wysokie, ale można je otrzymać tylko wtedy, kiedy na rynku spełni się określony scenariusz. A scenariusze bywają różne. Może być tak, że na przykład dostaniesz dziesięć procent rocznie, jeśli, nie wiem, kurs złotego będzie utrzymywał się w jakichś widełkach, albo dostaniesz osiem procent, jeśli jakiś indeks nie przekroczy określonego poziomu, albo wręcz przeciwnie, jeśli go przekroczy, albo jeśli notowania jakichś pięciu spółek zaliczanych do jakiegoś indeksu wzrosną do jakiegoś poziomu, albo jeśli nie wzrosną. To jest to rodzaj zakładu między bankiem a klientem, albo raczej między klientem a rynkiem, bo bank w takiej sytuacji jest zwykle tylko pośrednikiem. Czyli masz taki produkt, który jest, daje szansę na zarobienie więcej niż na lokacie bankowej, ale pod warunkiem, że spełni się jakiś scenariusz rynkowy. Co z tego ma bank? No bo jak bank sprzeda tradycyjną lokatę, to tak szczerze mówiąc te pieniądze zanosi na rynek obligacji i zarabia na różnicy w oprocentowaniu, którą płaci klientowi, a które zarabia na tych obligacjach, lub też udziela kredytu i wtedy w zależności od tego, ile ma na tym kredycie oprocentowania, Albo na tym zyskuje więcej, albo mniej. A jak jest w przypadku produktów strukturyzowanych? Na produktach strukturyzowanych bank może zarobić w dwójnasób. Po pierwsze, dostaje opłatę manipulacyjną pobieraną od klienta na wejściu. Czyli inwestuję dziesięć tysięcy złotych, płacę od tego, nie wiem, dwa procent prowizji. Po drugie, bank zgarnia część pieniędzy, które klient wpłaci. Jak wygląda ten mechanizm? Chodzi o to, że mały procent pieniędzy z takiej lokaty strukturyzowanej, na przykład pięć procent, idzie na zakup opcji, czyli instrumentu giełdowego, którego wartość albo może wzrosnąć kilkakrotnie, jeśli spełni się założony w opcji scenariusz, albo może być wyzerowana, jeśli tego, ten scenariusz się nie spełni. Jeśli ta opcja zarobi, z tego zysku wypłacane są klientowi pieniądze, znaczy to wysokie oprocentowanie. No i teraz tak, jeśli opcja kosztuje mało albo bardzo mało, na przykład nie pięć procent tego, co klient wpłaci, tylko trzy procent pieniędzy wpłaconych przez klienta, no to jeszcze zostaje trochę pieniędzy dla banku. Banki to lubią, zawsze dobrze jest przygarnąć takie dodatkowe dwa procent marży odsetkowej. Jest tylko jeden problem. Jeśli opcja jest bardzo tania, czyli kosztuje te przysłowiowe trzy procent, a nie pięć procent, to zwykle zakłada też mało prawdopodobny scenariusz, czyli daje klientowi niewielkie szanse na wygraną. I tutaj dochodzimy do pana Krzysztofa, czytelnika Subiektywnie o Finansach, który niedawno do mnie napisał i który twierdzi, że jego bank celowo sprzedał mu produkt strukturyzowany, który nie dawał prawie żadnej szansy na sukces, czyli na uzyskanie wysokiego oprocentowania. Pan Krzysztof pisze tak. Zamiast odsetek w wysokości szesnaście procent przez cztery lata trzymania tej lokaty otrzymałem jedynie niecały jeden procent zysku, czyli dwie dziesiąte procenta w skali roku. Wszystko przez zapis w umowie, że aby zyskać te szesnaście procent odsetek w przeciągu czterech lat obowiązywania lokaty, średni poziom wzrostu trzech indeksów giełdowych W I G dwadzieścia, C A C czterdzieści i DAX, czyli warszawskiego, francuskiego i niemieckiego, nie mógł przekroczyć trzydzieści dwa procent. Tak pisze pan Krzysztof. I tak zostały ustalone warunki tej lokaty. Okres obowiązywania umowy był rzeczywiście długi, bo od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Oprocentowanie maksymalne nie szczególnie wysokie, bo to było szesnaście procent w całym okresie, czyli raptem cztery procent w skali roku.
To dlatego, że ten produkt klient kupował jeszcze w erze niskich stóp procentowych, bo one ruszyły w górę tak naprawdę, jak pamiętacie, jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Klient to kupił w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeszcze jak było, jak, jak stopy procentowe były niskie. No i tak, pan Krzysztof wszedł do gry w najgorszym możliwym momencie, bo tuż przed podwyżkami stóp procentowych. Kupił produkt z zafiksowanym długim okresem trwania i z relatywnie niewielką z dzisiejszego punktu widzenia nagrodą. No to do ugrania było cztery procent w skali roku. Na dokładkę z bardzo trudnym do spełnienia warunkiem. Bo tak, każdy z tych trzech indeksów, żeby pan Krzysztof mógł dostać szesnaście procent w skali czterech lat, to każdy z trzech indeksów musiał utrzymać się w określonym paśmie. A tam, gdzie ten warunek dotyczy kilku aktywów jednocześnie, klient nigdy nie ma łatwo. Produkty strukturyzowane, które mają kilka warunków do spełnienia jednocześnie, stosunkowo rzadko dają zarobić klientom. W tym wypadku bank skonstruował taką średnią, która odzwierciedla zmiany indeksów. Powiem szczerze, gdybym był na miejscu pana Krzysztofa, to też czułbym się kiepsko. Jeśli jeszcze ten produkt był sprzedawany jako lokata, to naprawdę kusiłoby mnie, żeby pójść z bankiem na udry. Aczkolwiek zakładam też, że sama konstrukcja produktu oparta na jakiejś opcji, konkretnie opcji barierowej, bo to jest znany w świecie finansów rodzaj kontraktu opcyjnego, nie jest nielegalna. Po prostu został klientowi sprzedany produkt niskorentowny, bardzo długoterminowy, z dość trudnym do spełnienia warunkiem. I tutaj wniosek dla Was. Unikajcie produktów strukturyzowanych długoterminowych i takich opartych na kilku parametrach, a także tych, których, w których sukces lub brak sukcesu bank mierzy jakimś swoim indeksem, bo zawsze istnieje możliwość manipulowania tym indeksem. Zdarzają się produkty strukturyzowane mające warunki fair, ale zwykle są to produkty krótkoterminowe, które trwają kilka miesięcy, góra rok i powiązane tylko z jednym aktywem i nie mające więcej niż jednego warunku do spełnienia, a także możliwe do monitorowania poprzez giełdę, czyli chodzi o to, żeby to nie był żaden wskaźnik tworzony przez bank. Jeśli mam na przykład lokatę, strukturze, produkt strukturyzowany, który ma następujące warunki. Dostaniesz, panie Samcik, pięć procent albo siedem procent w skali roku, jeśli za rok kurs złotego nie przekroczy nie wiem, cztery pięćdziesiąt złotych za euro. To jest prosty, klarowny, oparty na jednym warunku i na jednym aktywie produkt strukturyzowany. Może wygram, może przegram, może dostanę te siedem procent, a może nie dostanę, ale przynajmniej wiem, że mam jakąś szansę. W przypadku mojego czytelnika niestety ta szansa była bardzo niewielka, a do tego jego pieniądze były zablokowane przez wiele lat na niski procent. I to nie było fair.
Ceny złota i srebra są wyraźnie powyżej ich wartości fundamentalnej. Zainteresowanie jest tak duże, że i, i napływa tak dużo pieniędzy, że te ceny rosną w taki już niekontrolowany sposób. Wczoraj na przykład cena srebra wzrosła o pięć procent. I tak jak w bańce bywa, trudno wycelować, kiedy będzie ten szczyt i na jakim poziomie. Natomiast stawiamy taką tezę, że jak spotkamy się w grudniu przyszłego roku, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że cena złota i srebra będzie niższa niż dziś.
Dużo rzeczy wyrażonych jest w P K B. Jesteśmy dwudziestą największą gospodarką świata według poziomu P K B. Mamy bardzo dużą dziurę w budżecie, też wyrażoną w P K B. Mamy sześćdziesiąt procent długu do P K B. No to czym tak naprawdę jest to P K B i z czego się składa? P K B to wartość wszystkiego, co wspólnie wypracowujemy, a więc nasze zarobki, a więc zyski firm, które nas zatrudniają, oraz wartość podatków, które od tego wszystkiego trafiają do Skarbu Państwa. Tych podatków płaconych zarówno przez nas, osoby fizyczne, jak i przez firmę. To wszystko łącznie warte jest dziś mniej więcej cztery biliony złotych, czyli nieco ponad bilion dolarów. I rzeczywiście jest tylko dwadzieścia państw na świecie, które mają tak wysokie P K B. Ale jakie są proporcje tego P K B? Z czego ono się składa bardziej, a z czego mniej? Otóż mniej więcej czterdzieści siedem procent P K B to są nasze wynagrodzenia. No tyle. O, czterdzieści siedem procent nasze wynagrodzenia. Jest to poziom o kilka punktów procentowych mniejszy niż średnia w Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej pracownicy dostają większą część do ręki, większą część tego, co wypracują. trzydzieści dziewięć procent P K B to zyski firm, czyli ta część tego, co wspólnie wypracowujemy, która zostaje w firmach i albo jest wypłacana w formie dywidendy właścicielom tych firm, albo jest inwestowana w rozwój tych firm. A więc na przykład w zakup nowych urządzeń, nowych maszyn, które, dzięki którym ludzie mogą zarabiać pieniądze.
No i pozostałe trzynaście procent P K B to podatki, które płacimy do Skarbu Państwa. Jak łatwo obliczyć, wszyscy Polacy w skali roku łącznie zarabiają astronomiczne dwa biliony złotych. Dlaczego my tego bogactwa nie czujemy w kieszeni, a przynajmniej nie zawsze czujemy? No jest niestety proste wytłumaczenie tej sytuacji. Otóż, e, co prawda zarabiamy wszyscy dwa biliony złotych, ale składa się na to raptem siedemnaście milionów pracujących i dwa miliony, nieco ponad dwa miliony osób prowadzących działalność gospodarczą. Cała reszta nie dokłada się do naszego P K B. W takim sensie, że część z nich to emeryci, część z nich to renciści, część z nich to dzieci, no jest też trochę bezrobotnych i jest trochę osób, którzy nie pracują, bo nie muszą. No, na przykład rentierów. Prawda jest taka, że na nasze P K B składa się raptem dwie trzecie Polaków, a pozostała jedna trzecia czerpie z tego, co, ta, co te dwie trzecie wypracują. A więc, drodzy moi, do roboty, do roboty, nie siedzieć w internecie, do roboty. Dlaczego klienci polskich banków dają grube miliardy bankowcom w prezencie i to najzupełniej dobrowolnie? I co mają z tym wspólnego obligacje skarbowe? Trzymamy w bankach mniej więcej półtora biliona złotych naszych oszczędności. Oczywiście część z tych pieniędzy to są takie podręczne kwoty na kontach osobistych, czyli po prostu dostaliśmy pensję, jeszcze nie zdążyliśmy jej wydać, ale ta pensja też zapisuje się w statystykach Narodowego Banku Polskiego jako nasze oszczędności, mimo że tak naprawdę to jest tylko osad na rachunkach. Sporo pieniędzy, kilkaset miliardów złotych jest też na kontach oszczędnościowych, gdzie są pieniądze takie podręczne, które mogą się przydać w każdej chwili na zakup nowej lodówki, czy wymalowanie mieszkania, czy zakup telewizora. Ale ponad czterysta miliardów złotych trzymamy na nisko oprocentowanych depozytach terminowych. I to już może budzić kontrowersje, biorąc pod uwagę, że te depozyty są oprocentowane znacznie niżej niż to, co można byłoby na nich zarobić, gdyby położyć te pieniądze w obligacjach skarbowych. Co więcej, banki dokładnie to robią. Duża część pieniędzy, które my przynosimy do banków na ten niski procent, na dwa i pół czy dwa i siedem dziesiątych w skali roku, bo takie dzisiaj jest średnie oprocentowanie depozytów terminowych, dużą część tych pieniędzy banki już tego samego dnia przerzucają na zakup obligacji skarbowych, na których zarabiają mniej więcej pięć i pół procent w skali roku. A więc sytuacja jest absurdalna, bowiem jesteśmy rozsądnymi konsumentami przecież. Jeśli przynosimy do banku pieniądze, to, to widocznie uznajemy, że warto za, do, dostać te dwa i pół czy dwa przecinek siedem procent odsetek, ale z drugiej strony banki natychmiast biorą te pieniądze i pakują je w coś, na czym zarabiają bez ryzyka pięć i pół procent. Dlaczego my tego nie robimy? No tego nie jestem w stanie pojąć, ale też y, zakładam, że jakieś logiczne wytłumaczenie tego musi być. Obligacje mają charakter bardziej długoterminowy. Mamy obligacje roczne, dwuletnie, aż do dziesięcio czy tam dwunastoletnich, więc jest to pewien rodzaj dłuższego zobowiązania. Oczywiście te obligacje można w każdej chwili rządowi odsprzedać, zapłacić nie za dużą karę, oddając powiedzmy część odsetek z ostatniego roku, ale co do zasady być może jest tak, że część Polaków trzyma pieniądze w bankach, a nie w obligacjach, ponieważ uważa, że może tych pieniędzy niedługo potrzebować. Ale nie wierzę, że to dotyczy wszystkich. Jeśli na samych tylko depozytach terminowych trzymamy czterysta miliardów złotych, na osz-, kontach oszczędnościowych trzymamy kolejne, myślę, że co najmniej czterysta miliardów złotych, to nie jest możliwe, żeby tak duża część tych pieniędzy to były wyłącznie podręczne oszczędności. Podczas gdy na obligacjach skarbowych można zarobić znacznie lepiej. W obligacjach skarbowych Polacy ulokowali do tej pory mniej więcej sto pięćdziesiąt miliardów złotych, czyli pewnie jedną szóstą, jedną siódmą tego, co, ile wynoszą ich oszczędności mniej lub bardziej długoterminowe trzymane w bankach. I to naprawdę nie jest okej.